Tu przyszłam specjalnie, żeby to auteczko nakręcić. Ciekawe, czy ono jest oryginalne, bo czasami ludzie takie sobie składają, takie składaki w garażach i niekoniecznie to musi być jakaś replika. Teraz ciekawe, czy to jest replika, czy to jest jakiś, jak to się mówi, jakiś oryginał, nie? A zaraz co wam tutaj jeszcze pokażemy. I jeszcze ma jakąś taką rejestrację nieamerykańską. Fajnie, wygląda jak jakieś stare europejskie autko. A co to jest za auto, Mirek? O, tutaj on ma w ogóle kierownicę po drugiej stronie. Ha, widzicie? Po tej, po prawej, nie po lewej. Austin. Co to jest? W ogóle źle mi się to kręci, ponieważ tu jest pod słońce. A no to nic, kończę. Nie będę na ulicę wychodzić, bo mi jeszcze jakieś auto przyjedzie.